Włóż reklamówkę foliową do zlewu. Nie będziesz musiał wzywać hydraulika, wystarczy zwykły worek foliowy i odpływ będzie drożny. Jeśli ze zlewu wydobywa się nieprzyjemny zapach i słychać bulgotanie w rurach, jak najszybciej zastosuj tę metodę. Wyjmij sitko ze zlewu. Najpierw wlej trochę płynu do mycia naczyń. Płyn usuwa tłuszcz gromadzący się w odpływie. W kuchennym zlewie zawsze jest go sporo. Jeżeli stosujesz ten sposób pierwszy raz, wlej go dość dużo. Na pewno jest w rurach sporo tłuszczu przyklejonego do ścian. Teraz użyjemy sekretnego białego proszku. Wsyp około czterech łyżek do zlewu. Pora na trzeci składnik, jest nim ocet. Wystarczy około dwieście mililitrów wlać do odpływu. Od razu zajdzie reakcja octu z białym proszkiem i szybko będzie przybywać piany. Na pewno się już domyślasz, że białym proszkiem była soda oczyszczona. Teraz jest czas użyć triku z reklamówką. Weź worek i włóż go w odpływ. Staraj się zatkać zlew. Możesz przydusić worek butelką octu lub innego płynu. Jeżeli zrobiłeś to prawidłowo, piana zacznie wychodzić też przez ten mały otwór. To odpowietrznik. Kiedy już nie będzie przybywać piany, odetkaj zlew i zobacz, co się stanie. Jeśli piana zacznie się znowu wydobywać ze zlewu, to zatkaj go jeszcze raz na dłużej. Najczęściej potrzeba pół godziny, aby mikstura oczyściła zlew. Dopiero kiedy już wszystko będzie spływać do zlewu, możesz odkręcić gorącą wodę i spłukać obficie zlew. Gorąca woda usunie wszystkie resztki, które rozłożyła soda z płynem i octem. Jeśli będziesz tak dbać o zlew, choć raz na miesiąc czy na dwa miesiące, nie będziesz musiał nigdy wzywać hydraulika.